No 12 lat i 8 książek, które poszły na makulaturę. To są białe kruki obecnie. Ja pamiętam, że byłem trochę zdegustowany, bo wydawało mi się, że piszę o rzeczach, o których nikt jeszcze nie pisał. No ale nie tak dawno wziąłem do ręki właśnie ten swój debiut. Parę lat temu i stwierdziłem, że taka dobra książka, nie miałem nazwiska, pewnie dlatego przepadła. Więc mogę ją wydać teraz jeszcze raz. Jak przeczytałem, to stwierdziłem, że nie ma co wydawać. Ja ją napisałem pod tym samym tytułem na nowo po prostu, bo 12 lat to jest dużo w życiu autora, natomiast prawda jest taka, dzięki Bogu, że ja byłem uparty, chciałem pisać bardzo i zwracałem uwagę na krytyczne opinie otoczenia. Bo klęska za klęską wydawnicza, zresztą wydawcy bardzo chętnie wydadzą książki autorów komercyjnych lub ze względów prestiżowych lub wizerunkowych. Ja nie kwalifikowałem się do żadnej z tych książek, do żadnej z tych, powiedzmy, grupy osób. I na przykład wiele książek leżało sobie bardzo długo, leżało w szufladzie. Na przykład tam leżą Kobiety w życiu Mickiewicza. 7 lat leżały w szufladzie, zanim ktoś to wydał. I to wydano tylko dlatego, że książka, która leży chyba, jak z tego widzę, pod spodem, czyli Życie prywatne elit II Rzeczypospolitej, którą osobiście uważam, że napisałem ją na kolanie, ale już trochę lepiej pisałem wtedy, stała się ku zaskoczeniu wydawców takim hitem, że nie nadążali po prostu z produkcją.
No właśnie, to był jakiś przełom w karierze pana, a podobno na początku odrzuciło ją 11 wydawnictw i potem nagle coś się zmieniło.
Odrzuciło. Odrzuciło, wzięła wreszcie Bellona, wydała w nakładzie 3000, gdyż tak się wydaje przeciętnie książki w Polsce. Nikt nie sądził, że ona stanie się przebojem. Ja byłem szczęśliwy, że ktoś tą książkę chciał wziąć. Zresztą ja to zamierzałem, w ogóle nie zamierzałem jej napisać. Na początku zamierzałem napisać książkę wyłącznie o życiu prywatnym marszałka Piłsudskiego. No ale kiedy bliżej przyjrzałem się materiałowi, bo już miałem na koncie biografię Piłsudskiego, która leżała w szufladzie. I okazało się, że tak naprawdę w życiu Piłsudskiego to jest materiał, że jego życie prywatne na dobry, duży, ciekawy, ale tylko rozdział. Bo co my mamy w życiu Piłsudskiego prywatnie? Dwoje nieślubnych dzieci, dwa samobójstwa kobiet z nim związanych, dwa razy zmianę religii z powodu kobiety, przeciętny Polak katolik, prawda? Nie tam żadnych skandali. No więc skoro Piłsudskiego ograniczyłem do jednego rozdziału, no to stwierdziłem, że napiszę życie prywatne elit politycznej II Rzeczpospolitej. No i taka książka powstała. I nikt nie chciał jej wydać. Ja myślę, że nie wiem, jaki jest jej dokładny nakład, bo tak to bywa w polskim świecie wydawniczym, że autor raczej nie wie takich rzeczy. Natomiast efekt jest taki, że myślę, że na pewno powyżej 60 tysięcy egzemplarzy się sprzedało, a może i więcej.
To był przełom, potem wyszły następne książki, a przede wszystkim wydrenowano wszystko to, co leżało wszystkim w szufladzie, co nikt nie chciał wydawać. Ale też cieszyły się jakąś tam popularnością, to znaczy, że nie były aż takie złe.
No na pewno. A które są pana ulubione? Prawdopodobnie niekoniecznie te, które odniosły największy sukces sprzedażowy.
Panie, to tak jak zapytać się matki, które dziecko najbardziej kocha, prawda? Bo mam tych dzieci 50 parę w tej chwili, bo jeszcze dwie książki wyszły pod pseudonimami. Zresztą zaraz może będzie okazja o tym powiedzieć. Natomiast powiedzmy tak, te książki, które właśnie Kobiety w życiu Mickiewicza uważam za jedną z najlepszych. Za jedną Polskie Piekiełko, Skandaliści PRL-u. No, trudno powiedzieć. Są natomiast książki, których nie cierpię osobiście, bo napisałem, bo musiałem. Na przykład Wielcy Zdrajcy, ogromny sukces. Wielcy Zdrajcy od Piasu do PRL-u. Ogromny sukces, a tak się męczyłem przy pisaniu, jak ją skończyłem, stwierdziłem, odwaliłem, nigdy więcej takich rzeczy.
To kto pana zmusił?
No, głupi pomysł miałem, a wydawnictwo podchwyciło. Ja zresztą męczyłem się z tą książką strasznie, w tym czasie już chciałem pisać o czymś innym. Okazało się, no w tej chwili ponad 60 tysięcy egzemplarzy sprzedanych. Zresztą mówię dlaczego, mówię, że nigdy nie dowiem się tak naprawdę, bo jeżeli wydawnictwo, nieważne które, kilka takich jest, wykazuje, że więcej sprzedało książek niż wydrukowało. Różne są sposoby. Powiedzmy, twórcza księgowość bywa kreatywna, no ale trzeba zachować pewne granice.
A te książki napisane pod pseudonimem w wiecie?
Dwie. Antoni Ares o Dywizjonie 303 i druga to jest Ewa czy Katarzyna Londor, Wszyscy się czegoś bali. No i kolejny pomysł wydawnictwa, że spróbujemy wylansować inne nazwiska. Książki przepadły na rynku w pewnym momencie. Proszę zwrócić uwagę, ja nie mówię, które wydawnictwo. Ja współpracuję z kilkoma, bo nie chcę po prostu tego mówić. Natomiast to inne wydawnictwo niż poprzednie. Natomiast sytuacja była taka, że promocja książek spadła w momencie, jak ja zażądałem aneksu, że tylko ja mogę używać tego pseudonimu. Nie chcę mówić dlaczego. Natomiast była też kiedyś taka zabawna historia, chyba ze 2 czy 3 lata temu jestem w Gdańsku. Tam spotkanie w bibliotece, kilkadziesiąt osób i wstaje taki starszy pan, wyjmuje tu tego Antoniego Aresa o Dywizjonie 303 i pyta się, czy pan zna tą książkę? No mówię, znam. A co pan o niej sądzi? No nieźle, napisałem. On pokręcił głową. Na końcu ja podpisuję książkę, on stał na końcu, dał mi dwie książki moje do podpisu, więc ja mówię do niego, pan da tego Aresa, też panu podpiszę. Wiedziałem, wiedziałem.